Siema, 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 siema! Witam wszystkich bardzo, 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 bardzo serdecznie z tej strony Szelka i zapraszam do obejrzenia kolejnego Let's Playa. Dziś przeniesiemy się w czas takie troszeczkę, jakby to powiedzieć, kolonistyczne, bo średniowiecze to już chyba nie jest, ale w każdym bądź razie zapraszam do obejrzenia Let's Playa z gry Anno Online, albo Anno Online, jak to woli. Jest to gra przeglądarkowa, jest to gra oczywiście darmowa. Strategia ekonomiczna, jedna z moich ulubionych typu gier. I oczywiście na początku nas wita samouczek. Pragnę jeszcze tylko przypomnieć, że jeżeli ktoś jest zainteresowany grą, to w opisie znajdzie link do rejestracji. No i mam nadzieję, że Wam się spodoba ogólnie ta seria, bo planuję ją tak troszeczkę rozwinąć w kilku odcinkach. No ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra. Chodzą plotki, że planujesz zarządzić budowę targowiska. Niektórzy już z niecierpliwością wyglądają przybycia kupców. No i mamy pierwsze zadanie z samouczka. Musimy wybudować targowisko i mieć w posiadaniu jedną sztukę obiektu, takiego jak małe targowisko. No. Dobra. Okej. Coś tutaj się pojawiło nam. Targowiska to kluczowe elementy funkcjonujących miast, sprzedają się tam towary i dobra, dobra. Ale zanim to my sobie ustawimy opcję grafiki. Coś tutaj takiego jest. No dobra, nic. I co teraz musimy? Aha, tu miga nam tutaj taki domek. No i małe targowisko postawimy sobie o właśnie tutaj. Dobra, zaliczyło nam misję. Dobra. Na wyspie przybywają pierwsi ludzie. Na razie wszyscy zatrzymali się w kantorze zarządcy portu. Musimy jednak niebawem przystąpić do budowy domów, by każdy mógł się osiedlić, rozpakować swój dobytek i spać spokojnie. Tak więc zabieramy się do roboty. Linia wyświetlana po zaznaczeniu targowiska wskazuje zasięg jego oddziaływania. Dobra, czyli domyślam się, że to zielone pole to jest zasięg oddziaływania. W takim układzie zbudujemy sobie domek, który będzie się znajdował w polu tego oddziaływania. Oczywiście pionierzy właśnie zaczęli pakować swój dobytek i przenosić się do nowych domostw. Super, bardzo nam się to podoba. Teraz potrzebujemy wybudować drogę. Będzie nam do tego potrzebne to menu i musimy chyba jakoś tak to połączyć. Nie, tak? O, dobra. Jestem już z powrotem. Twoja lista zadań zawiera jedną pozycję. Nowe zadania zostaną dodane pod już istniejącym. Kliknij na ikonkę, aby otworzyć księgę zadań. Ok. You now got experience points as rewards. Dobra. Księga kontraktowa. Ok, to mamy wykonane.
Co teraz? Aha, mam nową misję. Musimy teraz kliknąć budynek pioniera. Dobra, to nam niepotrzebne. Klikamy tam pioniera i co to my mamy? Nasi pionierzy domagają się jadła i coś chyba odblokowaliśmy, jakiś achievement. Co tu mamy? Liczba mieszkańców, pionierzy 1. Super. Teraz odblokowaliśmy chatę rybaka, więc będziemy mogli zbudować jakieś żarło dla naszych poddanych. Dobrze, wybudujemy sobie je tutaj, tak jak nam komputer podpowiada, żeby miało dostęp do owoców morza, takich jak ryby, krewetki i tak dalej. Dobrze, więc domyślam się, że następnym punktem będzie wybudowanie drogi. Tak jest, bo jakby inaczej. Klikamy i ciągniemy ją aż tutaj. Dobrze, zgadza się. Jak zawsze zaliczyło nam. Aha. Co? Nowy poziom zrobiliśmy. Dobra. Dobrze jest? Dobrze jest. Aha. Buduj więcej domów, cierpliwości. Mieszkańcy potrzebują trochę czasu na prowadzenie się. Dobra, no to cierpliwość akurat nie jest moją najmocniejszą stroną, ale postaram się tak jak tylko mogę. Domostwa muszą zawsze mieć połączenie drogowe z targowiskiem. Dobra. Więc teraz potrzebujemy co najmniej 3. Ok. Zatwierdzamy i co teraz musimy? No myślałem, że teraz tartak będziemy musieli wybudować. Tak jest. Gdzieś tutaj w środku lasu. Dobra, jest, ok. Kurczę, wszystko nam fajnie zalicza. Co teraz? Ciężko pracujący w tej chacie drwal dostarcza jednego z najpotrzebniejszych materiałów – drewna. Nie zapomnij o połączeniu chaty ze składnicą lub kantorem zarządcy portu. A potrzebujemy drogę. Oczywiście. Zobaczymy ją tu. I pyk. Pyk i pyk. Dobra. To mamy akurat już też za sobą. Tutaj mamy nazwę naszego miasta. Tutaj mamy ilość surowców i ilość mieszkańców znajdujących się w danym mieście. Tutaj mamy menu budowy, opcji i innych takich. A tu jest pełny ekran. Aha, no dobra. Tutaj mamy ogólnie nasz czat i wszystkich naszych znajomych, czyli to jak to wiadomo w każdej grze multiplayer. No i tutaj mamy oczywiście też populację, nasz skarbiec, czarne fasolki, whatever it is, jakieś powiadomienia. Dobra, skupmy się teraz na drewnie. Co tu mamy?
Potrzebujesz więcej domostw, więc teraz następną rzeczą, którą zrobimy, będzie wybudowanie domostw. Co tu mi się wzięło? O, dobra, mamy domostwo, no to więc posadzimy je tutaj, tutaj i tutaj. Dobra, trzy wspaniałe domki zostały wybudowane, także możemy kontynuować naszą misję. Oczywiście jak ktoś pewnie nie będzie chciał, to jest jakaś droga, żeby ominąć ten samouczek, ale nie zalecam. Nie zalecam, bo wiadomo, każda gra jest inna i tak dalej, i tak dalej. Tak więc odnaleźliśmy naszego brakującego robotnika, który znajdował się właśnie tutaj, w tym miejscu, gdzie teraz pokazuję kursorem. Aha, dobrze. Super, osiągnęliśmy już 3 gwiazdki. Nowe kategorie zostały dodane do naszego menu budynków i teraz będziemy musieli wybudować pole uprawne. Oczywiście pole uprawne też musi być połączone z drogą, jak każdy budynek. I to pole uprawne... Ok, teraz musimy wybudować co? Zagrodę dla kóz. Mhm. Co teraz? Co teraz? Pole. No to pole. Zasiali górale owiec, owiec. Owiec. <laughs> Dobra. Akceptuj. Ogólnie bardzo przyjemna gra. Gra z takich łatwiejszych w sumie. Na pewno fanom tak twierdzy, fanom na przykład Age of Empires się może spodobać lub innych strategii ekonomicznych, bo czytałem recenzję i naprawdę bardzo polecają tą grę dla wszystkich fanów strategii. Ale wracając do gry, jakieś składnice, bla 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 bla. Aha, musimy wybudować teraz coś, co się nazywa składnicą. Mhm. Póki co gra tak jakby wszystko robi za nas, ale mam nadzieję, że to się niedługo zmieni. Dochód. Okej, to musimy teraz kliknąć w hajs, się musi zgadzać. Dobra, hajs się zgadza, hajs z YouTube'a. Dotacje mamy, także możemy balować dziwki szampan. Dodaj znajomego. Aha. Okej, dodaliśmy. I co teraz? Kliknij prawym przyciskiem myszy na nazwisko Nordburga, znajdującym się na liście twoich znajomych, aby go odwiedzić. Dobra, idziemy do jego haciendy, zobaczymy, jakie on ma tam miasto. Wow! Dobra, okej.
Tak więc jesteśmy w mieście Nordburga. Pokażę w całości mniej więcej mapę, jak się da. O, proszę bardzo. Nie no, miasto naprawdę, naprawdę przekozackie. A tak jak wiadomo, no, twórcy zawsze tworzą takie mega miasta, żeby nam pokazać, jakie możliwości ma dana gra, więc wiadomo, jak tutaj ma Nordburg 60 level, się buduje chyba jakaś katedra, także jak widzicie, można naprawdę dużo osiągnąć. Ale dobra, wracamy do naszej małej wysepki i musimy wybudować więcej domów, aby rozbudować nasze miasto. Tak więc zaczynamy i bierzemy się do roboty. No i dobra. No tutaj sobie o, wybudujemy. Dobra, tu sobie wybudujemy jeszcze tu, tu i tu. Dobra, teraz musimy połączyć te drogi. Te drogi drogą musimy połączyć. Tak, Patryk, naprawdę twoja logika jest mistrzowska. Dobrze, jest git. O, tu sobie połączymy. Tutaj. Tutaj też. O, tutaj też będzie coś się znajdowało jeszcze, ale nie wiem co. O, i pięknie. Czy tyle domków starczy? Czy ile trzeba? Pilnowanie wzrostu. Władaj populacją liczącą przynajmniej 60. Aha. Nowo wbudowane z targowiskiem. No jest targowisko. No ale dobra, postawimy jeszcze. Jeszcze postawimy tutaj, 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 tutaj. O, proszę bardzo. To połączymy drogą. Dobra, i co teraz? Co teraz? Ok, nasi pionierzy przybywają. 40, musimy mieć 60. Tylko jak to osiągnąć? Jak? Tell me jak. Coś tutaj nam się pokazało. Wiadomość od Norbów. Nasi zwiadowcy nie jest zamieszkany. Masz rację, możemy założyć to miasto. Flores.
Chyba mamy jakieś misje, a tym zajmiemy się kiedy indziej. Dobra, póki co możemy się troszeczkę porozglądać. Albo wybudować więcej domków. Jaki zasięg ma jeszcze to targowisko? Co tu mamy? Co to są za jakieś te... Dobra, tutaj jeszcze w sumie dałoby się tutaj zbudować. Dobra, to zrobimy tak samo jak tutaj. To domostwo nie ma połączenia z targowiskiem. Dobra, to wybudujemy jeszcze jedno w takim układzie. Tak, żeby teraz dobrze wycelować. To tu i tu. Dobra. Pośród towarów dostępnych w sklepie odszukaj stertę drewna i kup ją. Sterta drewna. Sterta drewna. A gdzie jest sklep? A gdzie jest sklep? Aha, tutaj. A to jest jakieś, kurde, diamenty. Sterta drewna. To może to kupię. O. O, nie trzeba w sumie. Okay, nawet populacja nam się zwiększyła, to mnie się bardzo cieszy. Pierwszy krok wykonany. Bezludna niegdyś wyspa przeistoczyła się w małą osadę. Osiedlający się tutaj ludzie są przepełnieni nadziejami i marzeniami o nowym początku. Nie zawiedź ich i pomóż w rozbudowie tego miejsca. Okej. Miejsca pracy generują koszty utrzymania. Pobieranie regularne swojego skarbca. Dobra, teraz musimy coś rozbudować. Moment, moment. Pomoc budowlana. Okej, ale gdzie jest ekwipunek? Ale ja już kupiłem stertę drewna. No. Dobra, zobaczymy to później. Kliknij budynek chata rybaka.
Okej, dostaliśmy hajs. Jakieś nowe. O Jezus. O Boże. <laughs> Jakieś misje nam tutaj wyskoczyły znowu. Magazyn. Musimy zbudować magazyn. Okej, Jezus. O, co się dzieje? Za dużo tego. Skład, dobra. Magazyn. Budujemy magazyn. Magazyn jest bardzo potrzebny. Warsztat cieśli nie. Magazyn. Zabudowa, materiał budowlany, napoje oddzielnie, własność. Nie. Składnica, magazyn. Magazyn, magazyn. Dobra. Magazyn. Budujemy to przy porcie. Tu? Tak, tu. O. Dobra, mamy magazyn. Jest dobrze. Hajs się zgadza. Co się stało? Czemu nagle wszystkie są wykrzykniki? Od tej chwili masz dostęp do menu gildii. Otwórz menu gildii. A gdzie jest ta gildia? Tutaj, aha. I co? I nic. Możesz zmienić wygląd swojego awatara, aby pasował do twojego ulubionego stylu. W miarę postępu w grze będzie otrzymywał nowe przedmioty służące do zmiany wyglądu. Dobra, to zrobimy sobie awatara. Będzie to mężczyzna. O Jezus, co się tutaj dzieje? Jak on będzie wyglądał? O, niech to będzie taki jakiś taki muskularny. Oczy. Dobra, oczy będą takie władcze, takie powerful rocket fuel, double blaster. Double blaster, takie mocne muszą być. Nie, to bez przesady. Zmęczone takie. Są takie o, coś, ale nie takie groźne. No. O, coś tak, coś albo obok. Tak, o, coś takiego. Brwi. Brwi takie, nie, są groźne. Dobra, o, mogą być. Nos. Nos może być. Usta. Włos. Ale ja nie widzę nakrycie. Najpierw nie chcę żadnego nakrycia. Zarostu też póki co nie chcę. <laughs> Jak łyso wygląda bez tego. Dobra. Skupimy się. Łysy. Jakiś samuraj tutaj jest potem. Jakiś... O, to nawet by ciekawie wyglądało. Jakiś mnich, kurde. Masakra. O, ho, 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 ho.
Ten mi się najbardziej podobał, dobra. Odzienie. Bez odzienia. Kurde, taki. Shaolin. Dobra, niech będzie po co nakrycie. Kaptur Assassina. A się odblokowywuje. Nie da się. Szczepencja taka ta. Nie, bez tego. Zarost. Wąsik taki. Broda. O, takie może być elegancko. Przypomina mi tego króla z Władcy Pierścieni. Uczeń Margrabia, uczeń Szelka. Margrabia. Chcę króla! Król! Dobra, niech będzie uczeń. Dobra. Hajsy się zgadzają, dostaliśmy wszystko. Będę musiał kupić tą stertę drewna. No ale dobra, przynajmniej nam się troszeczkę to zwróciło. Jakieś mamy nowe misje, dobra. Jeśli chcesz osiągnąć kolejny poziom rozwoju cywilizacyjnego, musisz mieć więcej pionierów. Dobra, jestem z powrotem, przepraszam bardzo, ale <laughs> pilny telefon miałem. Dobra, musimy teraz te wszystkie połączyć. Połączyć musimy dróżką. Aha. Nie, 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 absolutnie. Jakoś teraz tak to skrzętnie zrobić. O, było nam się pokazało. O, dobra. Jest to połączone? Dobra, jest to połączone. Fajnie, jest to wszystko super, ekstra fajnie. Tylko co znaczą te wykrzykniki po prawej stronie? Dobra. Dom pioniera. Jakieś problemy macie tutaj? Poczucie wspólnoty. Wszystko się zgadza. Nie, to sobie mogę zamknąć. Nikt się nie wprowadza. To nie jest mój problem już. Cieśla. Miej w posiadaniu przynajmniej jedną sztukę obiektu, takiego jak warsztat cieśli. Dobra, to budujemy warsztat cieśli, bo się przyda bardzo. No i warsztat cieśli sobie wybudujemy o tutaj. Tutaj.
Ok, wszystko pięknie, ładnie, gitara. Ile musimy mieć tych tegesów? 120, wow! No nic, dobra, ja póki co się z wami pożegnam. Mam nadzieję, że pierwszy odcinek z nowej serii Anno Online się wam spodobał. Jeśli tak, to dajcie mi znać jakoś o tym. Jeśli nie, też dajcie mi o tym znać. No i mam nadzieję, że następne odcinki będą już troszeczkę bardziej samodzielne niż tutorialowe. Trzymajcie się i do zobaczenia następnym razem. Cześć.